To już wygląda jak mega burger, którego można na przykład zjeść gdzieś w jakiejś restauracji w Stanach Zjednoczonych.
Przed użyciem trzeba włączyć na kilka minut, by jego grzałka nabrała temperatury.
Urządzenie do robienia burgera już jest gorące. Co ja muszę zrobić, to nasmarować wszystko w środku olejem, żeby mi się nie kleiło.
Ze względu na niewielkie rozmiary można tu zmieścić jedynie bułkę, niewiele większą od kajzerki.
Wkładam bułkę. Następnie znowu smarowanie. No i kładę kotleta. Preferuję wołowego. Kotlecik w środku, bułeczka w środku. Teraz musimy czekać, aż to wszystko się ładnie podpiecze. No i później pokażę Wam następny etap.
Niestety ten smart kociołek trochę brudzi. Spójrzcie, podczas pieczenia pryska na blat olejem.
Wow! Słyszycie, jak to pięknie skwierczy, a jak pięknie pachnie. Chodźcie tutaj, pokażę Wam, jaki jest następny etap robienia burgera. Zapraszam.
Burger też, jak widać, musi być dobrany rozmiarem zarówno średnica, jak i jego grubość.
Mięso spadło na dół, a ja preferuję burgera razem z jajkiem, więc patrzcie na to. Jajeczko rozbite i dalej mi się wszystko smaży.
Dawid dał maszynce kolejne 2 minuty.
Jajeczko już jest gotowe. Teraz ostatni etap. Robię to samo, co robiłem z mięsem. Ależ one się pięknie zrobiło, no spójrzcie.
Ścięte, ale nie przypalone.
I ostatni etap. Olej do góry. Bułeczka. Przycisnę go troszeczkę. I rób się, rób, bo jestem głodny.
Jeszcze minuta i będzie finito.
Wszystko już jest gotowe.
Bułka trochę się przyjarała, ale całość wygląda smakowicie.
No i widzieliście, podniosłem wszystkie te elementy i demonstracja. Żebyście to poczuli. Ach, ładnie wyszedł, nie?